Hej, witajcie moi kochani w kolejnym odcinku VlogNikolTV. Dzisiaj nagrywam dla was specjalnie vloga, bo muszę wam powiedzieć kilka informacji. I pierwszą informacją jest to, że jutro, czyli w niedzielę, rodzice zabierają mnie do Warszawy na Dzień Dziecka. Ale tam ogólnie jadę na vito i bella kropka show, więc tam mnie możecie zobaczyć. Kto z was będzie? Piszcie w komentarzach. Słuchajcie kochani, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ Neonet przygotował dla mnie trzy superowe produkty do przetestowania. Ale jakie zobaczycie za chwilę. Zostańcie ze mną koniecznie do końca, bo dla was Neonet też przygotował superowy konkurs na Instagramie, w którym możecie zgarnąć trzy superowe nagrody, czyli smartfona, hulajnogę i laptopa. To co kochani, teraz bierzemy się za przetestowanie tych produktów. Słuchajcie, pierwszym produktem jest głośnik J B L. On działa nawet dziesięć godzin. On mi się bardzo podoba, naprawdę. Na pewno teraz go przetestujemy. Otwieramy, już się nie mogę doczekać.
Super, aż dziesięć godzin działa.
On jest tak naprawdę bardzo dużo. On jest taki jakby niebieski.
Na Bluetooth, czyli można sobie go podłączyć normalnie z telefonem chyba.
Tak, na Bluetooth. Tak, można, ale mega. Jak widzicie, on jest kolorku niebieskiego, ale są też również inne kolorki. Ehm, tatuś, pomożesz mi?
Jasne, to słuchajcie, my otworzymy i zaraz wracamy, bo sam jestem ciekawy.
Tak. Ja. Słuchajcie, tak wygląda z przodu ten głośnik. To jak widzicie, możemy
Podgłosić.
podgłosić. I tutaj możemy ściszyć też.
Ściszyć.
I tutaj ogólnie możemy włączyć tę piosenkę.
Tu chyba się włącza daną piosenkę.
Yy, tutaj jest, tak wygląda z tyłu. I tutaj się ogólnie włącza ten cały głośnik.
O!
Włączyłam go!
<laughs> Czyli słuchajcie, już mamy Bluetootha tam się podłącza.
Ja nie chciałam. Tutaj się podłącza Bluetootha.
A poczekaj, bo on już chyba mruga, tak? Że o, coś już sobie, słuchajcie, jakąś dziurkę tutaj ma.
I mam telefon tutaj.
Słuchajcie, Nikola ma telefon, zaraz będziemy testować, ale zobacz, jak fajnie to sobie gdzieś można, yy, gdzieś sobie można powiesić.
Możemy przetestować. Wow. Ej, ja wiem gdzie, czekaj.
Tu się tak robi, zobacz.
O, ale mega.
Pokaż. Tutaj.
Czekajcie, mam pomysł. Czekajcie.
O, i sobie może grać muzyczka na oknie. Da radę?
Nie da rady.
Za, yy, za szerokie jest troszeczkę.
Nie, bo ptaszek tutaj zajął mi.
Ale słuchaj, to byś sobie mogła normalnie na tym od roletki powiesić.
Ej, ty, rzeczywiście.
Też nie ma problemu, słuchajcie. O! I ktoś przychodzi do ciebie, a gdzie ty masz jakieś głośniki? A to o, na oknie sobie wisi.
Tu o, sobie wisi, ale mega.
Dobra, testujemy, testujemy.
To my testujemy, ja włączam już Bluetootha.
Ale super.
Już, podło- już podłączyłam mój głośnik z telefonem, tak.
Znaczy, tu Bluetooth wcisnęliśmy na głośniczku i Bluetooth w telefonie wystarczyło połączyć.
Włączyłam, tak, Bluetootha. Właśnie i jestem właśnie na moim profilu i nie żebym się chwaliła, ale włączę moją piosenkę, <laughs> moje pasje.
Bez żadnych haseł, bez niczego. No taka reklama troszeczkę tej twojej tutaj. Ale fajnie.
<laughs> Ale mega.
A...
To się podgłosi. Czekajcie.
Aha, musimy ok.
Jest takie miejsce, gdzie jestem wolna,
Da się podgłaszać.
A jeszcze tutaj?
gdzie mogę wreszcie
Tutaj też możesz.
Też jeszcze, słuchajcie, to nie jest na maksa.
być.
O Boże.
Tam się nie boję, jestem spokojna,
Ale głośno, nie?
No.
już nie muszę swych uczuć kryć.
Ale i tak dziesięć godzin grania.
Ale mega dziesięć godzin.
A i tak se kładziesz i idziesz se spać?
Na wielkiej scenie wśród blasku świateł jest inny, pełen tajemnic
Ale mega. Ale super jest ten głośnik, naprawdę.
Fajne.
świat. Tam moje serce znalazło swe miejsce,
Przypuśćmy.
Ale nawet jak włączysz sobie jakiś filmik albo coś, nie?
śpiewa, co w duszy gra.
No i tak na tym głośniku. Ale mega.
To co, testujemy następny produkt?
Tak, bo już nie mogę doczekać. Ten głośnik jest naprawdę mega.
To jest fajne. I sobie powieś na razie.
Ej, ej, jak coś będzie dzwoniło, to tutaj mi będzie dzwoniło. Ale tutaj odbiorę, nie?
Właśnie nie wiem, ale chyba tak, bo dzwonek powinien być słychać, no.
Będzie tutaj słychać, nie?
Albo tak sobie nastawisz ten alarm do szkoły, budzik i będzie tili, tili, tili głośno.
O nie, ale jaki głośny będzie.
Od razu się obudzisz, bo tak to zawsze ciężko masz wstać do tej szkoły.
Takie na maksa podgłosić.
<laughs> No.
Ojeju. Więc przechodzimy, kochani, do kolejnej rzeczy. Słuchajcie, kolejną rzeczą jest iPhone sześć S Gold, więc on mi się naprawdę bardzo podoba. Naprawdę, ja mam swojego Samsunga, ale z miłą chęcią sobie przetestuję właśnie iPhone'a. Otwieramy.
A taki kolor ci się podoba?
Tak, jest...
A ty jaki masz swojego kolor?
Ja mam, ja mam różowo, różowy jeszcze.
I też chyba złotawy. Aha, różowo. Mhm, tak.
O Boziu, jaki on jest śliczny. Wow, naprawdę ten kolor jest przecudny. Hmm, Neonet. Wszystko jest super, ale do każdego telefonu powinien być czekoladowy case gratis. To wtedy by było jeszcze lepiej. Może sobie przetestuję go nagrywając jakiegoś TikToka. Okej, włączamy.
No to pokaż, na co cię stać.
Mi się będziemy... Um. Ojeju, <laughs> ja tego nie kontroluję. Eee, gdzie to muszę łączyć?
No masz TikTok. Aha, musisz włączyć internet, tak?
No, no. Tu, dobrze. Bo ja, słuchajcie, mam Samsunga i się w ogóle nie znam na
No na pewno troszeczkę inaczej na iPhone'ie jest. Ale myślę, że jeden dzień byś spędziła na takim iPhone'ie i...
Mhm. Dobrze.
Pokaż go jeszcze raz z tyłu.
Tak wygląda.
Mm. Także mówię, wszystko ok, ale ten Neonet faktycznie by ci mógł przysłać case'a czekoladowego jakiegoś.
Gratis, no na Dzień Dziecka.
Albo truskawkowego.
Albo na Dzień Dziecka takie specjalne.
O! Specjał od Neonet na Dzień Dziecka.
Lub o, lub do każdego właśnie prezentu, który właśnie dostaję, do każdego zamówienia powinny być albo lody gratis.
Mhm.
No, to też by mogło być. Um, możemy sobie nagrać do tego. Okej, więc nagrywamy. Ja sobie gdzieś muszę go postawić.
No. Może ja się potrzymam?
Trzymasz?
Mhm.
Dobra.
Co mamy wcisnąć? Po prostu y, nagrywanie, tak?
Przytrzymujesz.
Dobra.
Um, ale jak będzie y, tam na końcu, no to...
No, trzy, cztery.
Chciałam to zrobić.
<laughs> Dobra.
Czekaj.
Aha, tak już przejście, a ja zatrzymałem.
Ja sobie...
Dobrze.
Tak, no ja sobie dalej tam dokończę. My się widzimy jak już nagram.
Ci powiem, że ładnie to wygląda, ten złoty tutaj u ciebie, tak?
No.
Mhm.
Boże, ja, ja nie umiem z iPhone'a.
A co to tak trzęsiesz jakąś falę, tak? Zrobiłaś?
Ale nie wiem, czy wyszło.
Pokaż.
Nie wiem, czy wyszło.
No pokażemy tutaj.
Na bank nie wyszło.
No nieźle. Super. To co, został nam y, ostatni produkt do testowania.
Jeszcze dwa efekty. Tak. Więc ja sobie to zapiszę w wersji roboczej. Może potem wystawiam.
Mm.
I przechodzimy do kolej, do ostatniej w sumie rzeczy. Wkładamy ładnie. Słuchajcie, był iPhone, to teraz testujemy iWatcha. Więc otwieramy. Właśnie y, też y, wiem, tak, wiem, że właśnie iWatch się łączy z iPhone'em w ogóle.
Widziałaś kiedyś takie coś w ogóle? Wow.
Więc, ale mega.
Super. Jest normalnie zegareczek.
Wow, ojeju. Tak. Słuchajcie, pierwszą rzeczą, którą wam pokażę w iWatchu, to jak widzicie, tutaj jest zegarek. Możemy sobie po prostu wcisnąć.
Jest dziesiąta czterdzieści dziewięć. Dobranoc.
O, dobranoc.
Dobra, no i właśnie mówi myszka Miki, jak, która jest godzina.
Ale chyba nie jest nastawione.
Tak, naprawdę.
<laughs> Bez wcześniej.
Więc tutaj jest w ogóle dużo innych rzeczy, jak widzicie.
Mhm. Czekaj, bo tak nie wiem, nie wiem czy widać. Słuchajcie, zobaczymy, co on tu posiada. O, aplikacje. To są takie same aplikacje praktycznie jak w telefonie.
Wow, ale mega.
Wiesz coś jeszcze fajne?
Ale się przez...
Zobacz, jest aparat. I zdjęcie.
Nawet tak się da, ale mega.
No.
Potem sobie wchodzicie tu.
I zobacz, tu ci wyświetla. Aha, bo ty wszystko możesz zobaczyć, patrz.
No. Czyli zrób ty zdjęcie, to ja też zobaczę. O!
O. I jest.
A, jakie mega.
Zamknij.
Ale super to jest.
Fajne, nie?
Tak.
<laughs>
Okej, kochani, więc tak, to jest...
Fajne, co? O!
To jest dzwoni.
Odbierz!
Halo?
No hej, co tam robisz?
<laughs> No hej, nagrywam odcinek właśnie.
Ej, do zegarka?
No. E, zadzwoniłaś do mnie na iWatcha. <laughs> No, em, tak.
Naprawdę?
Właśnie.
Powiedz, że nagrywamy odcinek Dzieciaki rządzą z Neonet.
Właśnie, mamo, nagrywamy odcinek, że dzieciaki rządzą z Neonet.
No w końcu! No bo w końcu jest Dzień Dziecka, no tak.
Tak, ale super.
No to super.
I patrz, że dostałeś fajne produkty do przetestowania.
Mamo, i tak w ogóle dostałam super produkty. Trzy produkty do przetestowania. Właśnie rozmawiam z iWatcha.
Patrz, że to jest zegarek taki.
Naprawdę? Wow.
To jest jakby taki zegarek, ale to jest, są wszystkie rzeczy, które ma telefon.
Ale ja cię słyszę normalnie, nic mi nie przerywa, ani nic, normalnie tak cię fajnie słyszę.
To fajne to.
Ja przez telefon.
No. Czyli jak to jest moje z telefonu, no to tak jest mega. Okej, ale mamo, ja muszę kończyć, bo nagrywam odcinek.
Okej, no to dobra, to miłej zabawy wam życzę i na razie, pa pa.
Mama chciała być na odcinku. <laughs>
Pa, pa, pozdrów widzów!
Okej, pozdrawiam wszystkich widzów Nikoli. Pa, pa.
<laughs> Pa, pa! <laughs> Ale super, mama zadzwoniła. Więc kochani, piszcie w komentarzu, które z tych trzech rzeczy wam się najbardziej podoba.
Ja też oceniam właśnie, że mi zegarek się podoba, fajny ten iWatch.
Tato, tato. Zegarek? No mi też właśnie bardzo mi się podoba ten iWatch. Słuchajcie, a teraz coś dla was, czyli zasady konkursu. Przypominam, do wygrania są trzy epickie rzeczy, czyli hulajnoga, smartfon i laptop. Wystarczy, że wejdziecie na Instagrama małpa neonet kropka p l i odpowiecie na pytanie, jaki prezent od Neonet sprawiłby, żebyście się cieszyli jak dziecko?
Ja bym się cieszył, jak dostał tego case'a czekoladowego.
<laughs> Ja też, lub tego loda. <laughs> Więc kochani, ja się z wami powoli żegnam i pamiętajcie, dzieciaki rządzą Neonet. Pa, pa!